Hej, hej, dziś zapraszam Was na film nieco inny. Dzisiaj testujemy Fit Catering. Jest to firma FITEAT z U K. No i zobaczymy, co tutaj mamy. Wypakowałam już z toreb, żeby nie szeleścić, ale przychodzi w takiej torbie dzień wcześniej. I Dustin tutaj ma dwa tysiące kalorii, a ja mam tysiąc osiemset kalorii wegetariański. I zajmijmy się moim. Praktycznie są takie same, tylko jest inna kaloryka i Dustin ma troszeczkę inne dodatki, więc na śniadanie zjemy amarantuskę z jogurtem i rodzynkami. Chyba nigdy nie jadłam, e, czegoś takiego i tutaj jest napisane jeść na zimno. czterysta pięćdziesiąt cztery kalorie. Ja w ogóle nie przepadam za takimi śniadaniami, więc jestem taka sceptycznie nastawiona do tego, ale może być pyszne. Nie wiem, zobaczymy. Smoothie, smoothie. Smoothie są zawsze dobre. E, ogórek, melon i banan. Na pewno będzie dobre, więc sto dziewięćdziesiąt sześć kalorii wezmę sobie do, e, torebki i wypiję w ciągu dnia. Oczywiście w ciągu dnia będę Wam dawać znać, jak wszystko smakuje. To chyba najbardziej mnie ciekawi, ponieważ ja uwielbiam tofu pod każdą postacią, w każdym sosie, więc tutaj mam, e, tofu chicken, e, <laughs> okej, tofu a la chicken z makaronem ryżowym. Wygląda przepięknie, na pewno będzie pysznie. pięćset dwanaście kalorii, no czyli taki mój obiadek idealnie. Tutaj mam, e, brunch, to jest taki, nie wiem, w Polsce podwieczorek, taka, taka przekąska pomiędzy obiadem a kolacją. I tutaj mam, e, surówkę z serem hmm, i ananasem. Spoko, taka drobna, fajna, mało kaloryczna, dwieście pięćdziesiąt jeden kalorii, spoko. I to mnie interesuje, jest to bardzo ciężkie. Ogólnie lubię kalafior i myślę, że sobie go odgrzeję w piekarniku. I jest to kalafior, em, z sosem. Okej. E, trzysta osiemdziesiąt sześć kalorii, ale taki mega ciężki, więc, e, tak wyglądają moje posiłki. Ja sobie zamówiłam na próbę, ale też żeby troszeczkę znaleźć inspiracji, ponieważ uważam, że, e, nasze menu jest troszeczkę nudne, więc myślę, że no nie wiem, nic na razie nie mówię. Najpierw spróbujmy, co tu mamy, a później będę oceniać, czy będę chciała więcej zamawiać, czy nie. Na razie zamówiliśmy próbny catering na jeden dzień. O, są tu pestki dyni. Muszę to powąchać. Pachnie twarogiem. Hmm, okej. No zobaczymy. Właśnie dostaliśmy informację, że w Białymstoku pada śnieg i Dustin przyszedł. Dustin, jak twoje śniadanie? Ma takie same? Mamy takie z plastiku śniadanie. Jak?
No dobre, dobrze, smakuje, no.
Dobre? Dla mnie pycha, dziesięć na dziesięć. A u ciebie?
No ja tak sam, tak siedem.
siedem na dziesięć, okej, dobra, no to idziemy e, jeść. Powinnam teraz wypić smoothie, ale jadę do Lidla i postanowiłam zabrać tą buteleczkę ze sobą, ponieważ nie będzie mnie dwie trzy godziny. A teraz zjem sobie e, sałatkę, surówkę, ponieważ jestem jeszcze najedzona śniadaniem, ale chciałabym coś zjeść przed wyjściem, więc otwieramy. Justin, przytrzymasz mi telefon? Ja otworzę, tylko tak jak mam teraz, no. Wygląda sucho, ale mam nadzieję, że przez ten ser i ananas będzie smaczny. Ty też będziesz swoją jadł?
Nie.
Ty masz inny ser. Okej, no to Dustin może da wam znać później, jak smakowało, więc ja biorę się za jedzenie. Ta surówka była przepyszna, zwracam honor. Ten ananas był taki soczysty i dał um, wilgotności tej surówce. Pycha, na pewno będę sobie taką robić. Zabieram um, smoothie i mam za dwanaście minut autobus, jadę do Lidla. Jak widzicie, mamy już choinkę. Specjalnie do Lidla przyjechałam po marcepanowe słodkości. Wybrałam trzy, oczywiście wszystko marcepanowe i tak wyglądają moje mini zakupy. Mam oczywiście też ciasteczka, ale kupiłam je ze względu na puszkę, pokażę wam potem. Mało warzyw i owoców, ponieważ kupujemy je na targu, orzeszki. Wzięłam taki e, słodki makaron, trochę pieczywa, ale wszystko pokażę wam w domu, więc idę do kasy, no i wracam do domu. Chodziło mi o tą puszkę, mam ją tutaj w koszyku i oczywiście nie mogło zabraknąć pierniczków, więc do słodkości świątecznych dochodzą pierniczki. Idę do kasy, żeby już więcej nic nie kupować. Za pięć minut mam autobus do domu i piję te smoothie i takie na maksa męczę, ponieważ są tutaj kawałki ogórka i to jest okropne. Nie wiem, ja nie przepadam za świeżym ogórkiem i piję smoothie i wiecie, i czuję kawałki ogórka, które muszę połknąć. Zdecydowanie nie. Takie dwa na dziesięć wypiję, bo zdrowe, bo zapłaciłam, ale mam nadzieję, że więcej nigdy już um, tego smoothie nie trafię. Czas na pokazanie zakupów i zacznę tutaj od tej takiej strony słodko-przekąskowej i ja kieruję się zasadą, że jem osiemdziesiąt procent zdrowo, dwadzieścia procent to są przyjemności, na co mam ochotę. Z Lidla uwielbiam rzeczy marcepanowe, piernikowe, więc tutaj na tym bazowałam, żeby kupić troszeczkę więcej, ale że są to rzeczy bardzo kaloryczne, więc pewnie będę je bardzo długo jadła, bo na przykład te ciasteczko ma sto dwadzieścia kalorii jedno, więc wiecie, jedno dziennie. No ale zobaczymy. Zaczynamy opisywać, więc tak, tu mam ciasteczka marcepanowe ze śliwką i z wiśnią, tu mam klasyczne e, czekoladki marcepanowe, tu mam ciacho, oczywiście pierniczki. Wzięłam troszkę marshmallow i to już są z Tesco, ponieważ ostatnio pijemy dużo gorącej czekolady, a ja lubię tak troszeczkę i właśnie postanowiłam, że kupię więcej, wrzucę w słoiki, będą tak ładnie wyglądać e, w szafce. Mleczne kanapki też do wliczenia w makroskładniki, jedna ma około stu kalorii. Ta puszka, po prostu nie mogłam jej nie wziąć. Liski są to ciasteczka maślane, ja za nimi nie przepadam, ale nasi angielscy znajomi uwielbiają te ciastka, więc będę miała do herbaty, do kawy, bo kończy się lockdown, kończy się siedzenie w domu, wracamy do pracy, więc pewnie te Kontakty się troszeczkę bardziej odnowią, będziemy mieć więcej gości. Kupiłam nam po jednej cynamonce, muszę sprawdzić w internecie, ile jedna ma kalorii, pewnie bomba kaloryczna, ale zabieram ją tu do pracy, wliczę ją sobie w moje zapotrzebowanie kaloryczne. Ulubione orzeszki. Wzięłam sobie tutaj um, prażone orzechy laskowe. Chyba wydaje mi się, że jadą i mi bardzo smakowały, ale wzięłam, żeby były na smaczną przekąskę lub na coś chrupkiego do moich posiłków. Wzięłam sobie również szoty, dwa smoothie. Te jest dla Dustina, te jest dla mnie i wzięłam sobie takie jogurty czekoladowe, tylko sześćdziesiąt dziewięć kalorii, uważam, że spoko, taka słodka mała przekąska, więc tak wyglądają słodycze. Chowam do szafek i zaraz Wam pokażę resztę. Tutaj mam resztę zakupów i mamy bardzo mało owoców i warzyw, ponieważ my kupujemy owoce i warzywa na targu i potem w filmiku wstawię Wam filmik sprzed dwóch dni, kiedy robiliśmy zakupy, więc dalej wszystko mamy, dalej wszystko jest świeże i właśnie na tych zakupach i na tych z kolejnego filmiku będę bazować lunchboxy, ponieważ jutro wracamy do, pra- do pracy i te lunchboxy będę dzisiaj robić, więc Wam coś tam pokażę. Zacznę tutaj od tej strony. Mam tu winogrona, em, papryki, pieczarki, mam tu ananasa w puszce bez dodatku cukru, czyli po prostu ananas i woda. Mam tutaj wrapy z ziołami pełnoziarniste, dwie paczki rukoli, jajka, pomidory z cebulką i z czosnkiem, pomidory w puszce. Tutaj mam taki przeuroczy makaron świąteczny, piękny. I setki, dwie paczki um, z myślą o jakichś sałatkach do pracy, wiecie, do lunchboxów. Ach, i bułki, nie wiem, mówiłam o bułkach, bułki o niskim indeksie glikemicznym, więc tak wyglądają nasze zakupy z Lidla. Właśnie wróciliśmy z mini zakupów i chciałabym Wam pokazać, co kupiliśmy. I zacznę od tej strony. Mam tutaj tofu wędzone i tofu zwykłe. Mam tutaj też chleb, który ma mniej węglowodanów. Mam tutaj rukolę, grejpfruty, banany, mini pomidorki, dwa opakowania malin, kolby kukurydzy, gruszki, buraczki, duże pomidory, jeszcze więcej grejpfrutów. Mam tutaj buraczki, pora, ogórki, brukselkę oraz Dustin wziął sobie opakowanie pistacji, więc tak wyglądają nasze mini owocowo-warzywne zakupy. Czas na obiad i teraz jemy wspólnie z Dustinem, więc Wam razem ocenimy. Tak wygląda obiad. Ja otworzę i podgrzejemy chyba w mikrofalówce, prawda, Dustin? Muszę powąchać. Pachnie ładnie, więc podgrzewamy i wracamy do Was już z recenzją, jak smakowało.
Mój obiad wygląda na talerzu tak. Dustin jest oszczędny i nie przykłada w talerz, bo nie chce zmywać. Zrobiliśmy sobie do tego kawkę orzechową, więc mamy właśnie obiad i kawkę i za chwilę Wam damy znać, jaka jest nasza ocena. Misio, mam pytanie, jak oceniasz obiad?
Spoko.
Jak od jednego do dziesięciu? Ja takie sześć na dziesięć mogłoby być bardziej doprawione, a Ty?
No, pięć, sześć, pięć i pół.
pięć i pół, okej. Może być, mogło być lepsze, ale zjedliśmy najedzone brzuszki, brzuszki szczęśliwe. Na Instagramie zadałam pytanie, czy chcecie zobaczyć, co kupiliśmy na Black Friday i było dziewięćdziesiąt procent na tak odpowiedzi, więc właśnie jednym z produktów jest kawa, która jest do ekspresu Dolce Gusto. Mamy taki w domu i mamy również taki sam w pracy, więc kupiłam ją z myślą o pracy, ale jest tak przepyszna, bo dzisiaj ją piliśmy do obiadu, że postanowiłam sobie jedną paczkę zostawić w domu, a pokazuję ją teraz, ponieważ za chwilę wyrzucę te opakowania, ponieważ spakuję jutro do pracy w woreczek, żeby wygodniej mi było ją zawieźć. I oprócz kawy chciałabym Wam pokazać ten słoiczek i um, taki mój mały trik, to ja zawsze mam kalorykę pod spodem, więc y, mogę sobie mniej więcej zważyć i policzyć. I mam też tutaj kod kreskowy, żeby łatwiej było dodać do aplikacji, więc tu są te marshmallow i zobaczcie, mam tutaj te ciasteczka świąteczne i tak samo tutaj też mam kalorykę i chciałam Wam pokazać, że jak zjemy te, te ciasteczka, to właśnie w tym słoiku pójdą te pierniczki, do tego słoika pójdą te pierniczki. A na ten moment po prostu te pierniczki idą do szafki i będą czekały, póki zjemy te ciasteczka. Te ciastka dostaliśmy z Niemiec od Dustina mamy. Na pewno też pokażę Wam całą paczkę, którą dostaliśmy z Niemiec. I nawet chyba jutro, ponieważ będziemy nagrywać kalendarze adwentowe, ale to w jutrzejszym filmie właśnie jak otwieramy pierwsze numerki i pokażę Wam wszystkie moje kalendarze adwentowe, więc te pierniczki na razie do szafki, a na razie trzeba zjeść te ciasteczka. Czas wyjąć lunchboxy i przygotować się do pracy i mam tutaj przygotowaną właśnie kawę marshmallow, ponieważ mam gorącą czekoladę w pracy, to właśnie zabiorę jedną paczkę, biorę sobie orzeszki na przekąskę i przez to, że mam te cynamonki i myślę, że już znalazłam, ile mają kalorii, więc teraz zobaczcie, ile jedna bułeczka ma kalorii i przez to, że zabieram te bułeczki, to zrobię nam sałatkę i bardzo mi smakowała ta sałatka, która dzisiaj była w diecie pudełkowej, więc zrobię sobie podobną, tylko dodam pomidorki, więc mam tutaj praktycznie to samo. Rukole, pomidory, ananasa, którego dzisiaj kupiłam, on jest bez dodatku cukru, serki, paprykę i może jakiś sosik, nie wiem. Lunchboxy przygotowane i pokażę Wam, jak będą już gotowe.
E, gotowy lunchbox w jakieś, nie wiem, dziesięć minut przygotowany, bo musiałam wszystko poważyć. I mój lunchbox ma pięćset sześć kalorii, taki, wiecie, cały. A tutaj mam czterdzieści gram orzeszków i one mają trzysta trzydzieści sześć kalorii. Widzicie to? Tu jest tyle, trzysta trzydzieści sześć, tu jest tyle, pięćset. I do tego biorę nam te szoty, one mają po pięćdziesiąt kalorii i łącznie mamy osiemset, niecałe dziewięćset kalorii, tak jakby jeden lunchbox, orzeszki dla Dustina dałam więcej orzeszków, więc Dustin ma tysiąc, ja mam osiemset. E, I do tego bierzemy kawę, ale ta kawa jest zero kalorii, bo ona jest bez dodatku cukru, po prostu zwykła kawka. No i jakbyśmy chcieli, ale raczej nie, jutro to zabieram marshmallow. No i co? Czas to spakować. Przygotowałam sobie moją tutaj torbę na lunchbox. Więc ja swoje spakuję, Dustin też ma torbę, więc jego spakuję i tak wygląda nasz posiłek na jutro do pracy. Alexa, stop. Przyszedł czas na kolację i mamy to samo, tylko Dustin ma więcej i ważyliśmy te porcje, Dustin ma sto pięćdziesiąt gramów więcej, więc zaczynamy. I postanowiłam odgrzać ten kalafior w piekarniku, bo taki nam najbardziej smakuje, kiedy jest zrobiony oryginalnie, więc ja przekładam do szklanego naczynia i pokażę Wam, jak będzie wyglądać już po podgrzaniu, po podpieczeniu. Tak wygląda ten kalafior po piętnastu minutach w piekarniku. Osobiście uwielbiam, bo już nieraz jedliśmy. Dustin ma to samo. Wydaje mi się, że Dustin ma trochę inny sos. Dustin już spróbował, to od jednego do dziesięciu?
No takie siedem.
siedem?
No, ciepło jest, nie jest gorące.
Okej, ja teraz spróbuję. Mm, ja lubię.
No.
To jest moje danie, więc dla mnie um, taki klasyczek to myślę, że osiem na dziesięć, bo niczym mnie nie zaskoczyło. Takie osiem i pół na dziesięć, więc my jemy I praktycznie to już będzie wszystko w tym filmie. Jeszcze później się z Wami pożegnam. Czas na podsumowanie. Ja uważam, że troszeczkę porcje były za duże, ale bardzo mi wszystko smakowało oprócz smoothie. I e, kolejny też chcę zamówić, ale chcę spróbować w wersji wegańskiej i o troszeczkę mniejszej kaloryczności. A Dustin, jak Ty uważasz?
Dla mnie spoko. Porcje w sam raz, mi się wydaje. Da się najeść, akurat nie przejeść. Da się najeść. No, ogólny całokształt mi się wydaje tak sześć siedem może na dziesięć.
Na dziesięć? A co Ci najbardziej smakowało, a co najmniej?
Mm, najbardziej chyba właśnie ten kalafior.
Kalafior, okej.
Ach, co było najmniej? Chyba ta surówka, sałatka, co to tam było.
Surówka, okej. A dla mnie najbardziej smakowała to właśnie surówka. E, obiad był spoko, ale jednak surówka wygrała, a najmniej mi smakowało smoothie. A Ci smoothie? Ty mówiłeś, że Ci smakuje.
Nie, smoothie dobre było.
Ja nie lubię ogórków, więc to jest tylko i wyłącznie moja preferencja. Dusty mówi, że pycha. Więc to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia jutro.